<laughs> Cześć, ja jestem Patrix, a to jest kolejny odcinek świątecznej przygody. Skończyliśmy w tym oto miejscu poprzedni odcinek, jeśli go nie widzieliście, to serdecznie zapraszam. <clears throat> Tutaj ognisko nam psuje śnieg, ale to tam już trudno, śniegu zawsze napadać, może więcej. Jak widzicie, <laughs> cały czas pada, ponieważ jest to modpack, w którym ciągle pada śnieg i nie da się tego zmienić. Dlatego, że nie ma słońca i moby nie będą się palić w nocy i w dzień, no ale... No cóż, życie takie bywa. <clears throat> O, dobra, teraz jest dobrze, widzimy mój piękny sweterek. Dzisiaj pójdziemy sobie do tamtego domku. Pójdziemy do tamtego domku zobaczyć, co tam się dzieje. I jakie jeszcze tutaj plany. Oczywiście diamentową siekierę znaleźliśmy w poprzednim domku. Jakie są plany na dzisiaj? Plany są dzisiaj zrobić sobie żelazne rzeczy, żelazne narzędzia i żelazny secik. Zbrojkę oczywiście, o co mi chodzi. O, dobra. <laughs> Co ja chciałem zrobić? Dorsza. Cyk, wrzucamy, niech się pieką. A my chyba mamy wszystko. A więc lecimy do tamtego domku zobaczyć, co tam się dzieje. A później zejdziemy sobie do kopalni. Jest to sezon pierwszy oczywiście świątecznej przygody. Jeżeli chcecie zobaczyć moje dalsze losy na tym świecie, no to serdecznie zapraszam oczywiście do oglądania. Filmy są codziennie od 1 do 22 grudnia, ponieważ później wyjeżdżam i nie mam jak nagrywać. Czekaj, bo jest daleko <laughs> poszedłem. Od 1 do 22 grudnia codziennie są odcinki z tej serii. Dzień dobry, co to za chatka? Biedna chatka, nic tu nie ma. To sobie mogę wziąć co najwyżej. Zawsze jakieś dodatkowe coś. O, dobra, nieważne, cofam. Ile pieczonych rzeczy. Jabłka. Więcej jabłek. Dwa żelaza i strzały. Okej, i złote jabłko, węgiel. Dobra, dobra. Cofam. <laughs> To jednak nie jest biedny domek. Dobra, czapek. Nieważne. Zakładamy. No dobra. Otwórz okno i wychodzimy stąd.
Ty jeszcze pochodnie może ukradnij. O kurde. Ja nie wiedziałem, że to jest czyjś dom. Ja myślałem, że to opuszczony jest tak jak zawsze są opuszczone domy w Minecrafcie. Proszę mnie zostawić, nie chciałem nic złego, panie. Nie wiem sobie, czym ty jesteś, ale... Dobra, chyba mnie zostawili. To oczywiście, że był dobry pomysł, żeby tam iść, ponieważ dzięki temu mamy żelazo, mamy inne rzeczy. Mamy złote jabłko i strzały. Także fajnie. Dobra, stawiamy to tu. Tu mamy ognisko. I będziemy iść sobie do podziemi. Raczej trzeba będzie wykopać jakąś po prostu tutaj dziurę. Odłóżmy tylko spodnie zrób. O. Elegancko. 4 żelaza. Możemy kilof zrobić. Strzały oczywiście sobie wezmę. To wszystko tu wrzuć. I tak, i zrób sobie żelazny kilof. Jak to tu wygląda? Diamenty, lawa. No, tutaj jakieś pszczoły. Czy inne rzeczy. To jest dosyć ciekawe. Musimy zrobić 10 nieumarłych istot. O, i zabić villagera. I 10 villagerów. Die classy. Kill the rider. Cast ally scroll. Dobra, tutaj widzę, że jakieś dzikie rzeczy będą się działy. Ja do końca nie ogarniam. Także jak macie jakieś dla mnie porady, to piszcie, chętnie poczytam. Myślę, że gdzieś tutaj możemy zacząć się wkopywać. Stworzyć naszą, prawda, kopalnię w tym miejscu. Węgiel. Znaczy, no przyda się, ale nie wiem, czy to jest dokładnie to, czego teraz szukam. No ale jak już jest, to go tutaj zbierzmy.
Okej, i tu w dół. Nie wiem, jak głęboko będzie trzeba zejść. W sumie mogę sobie więcej tych kamiennych kilofów zrobić. Czy ja mam drewno jakieś? Nie mam. <clears throat> Szkoda. Ale może znajdziemy sobie jakąś dziurę. Znaczy, dziurę, no. No kurde, jak to się nazywało? Zgubiłem słowa. No to... Kopalnia, o. Jaskinia, o, od tego słowa szukałem. <clears throat> Że tylko jak noc nas złapie, to nie wiem, bo jak się już raz tam do góry pojawią moby, to one tam będą cały czas, bo słońce ich nie spali. One tam będą, dopóki się albo nie zdispawnują, albo ich nie zabije. Albo nie wiem, piorun ich nie trzaśnie czy coś, ale no to raczej jest mało prawdopodobne. Zaraz się kilof będzie kończyć tutaj niestety. Mógłbym kopać w sumie na jedną kratkę. Oj, tu źle wykopałem. I to tak chyba zrobię. Kopmy na razie na jedną kratkę. I w ten sposób. Po prostu. W dół. Nie wiem na jakim tutaj... Oj, proszę bardzo. <clears throat> Jaskinia acquired. Dobra, teraz trzeba to jakoś sensownie rozegrać. Może tak. Kurde. Dobra, tak. Tak. I tak. Nie stawiaj tej pochodni tu. Dobra. No to zaczynamy zabawę. Możesz mnie nie bić. Dziękuję. Więc tak, szukamy żelaza i w sumie wszystkiego. <laughs> No, może oprócz miedzi. To się nam na razie nie przyda, a jeżeli się przyda, to zawsze można się wrócić, bo to jest dosłownie wszędzie. No i ten widok już mi się bardziej podoba.
Aha. Dużo żelaza. Potrzebujemy na pełnego seta chyba 24 na samą zbroję, plus narzędzia, plus jakieś inne rzeczy. To trochę trzeba będzie tego zebrać. Jest żelazo kolejne. Jedno, dwa, trzy. Ojej, to duże te złoża są. Myślałem, że to jakieś pojedyncze te będą, a tutaj całkiem duże rzeczy. Cyk, już 20 jest. O, tu jeszcze 21. O, tutaj zombiaka słyszę. I więcej żelaza. Jezus, ile tego jest? Coś oczywiście nie narzekam, po to tu przyszliśmy, żeby zebrać żelazo. Nie obraziłbym też się, jakby jakieś diaksy wpadły, no ale to nie wiem, czy nie jesteśmy za wysoko, jak na diaksy. Tam sobie zaraz zejdziemy. Tylko chcę ogarnąć jeszcze tutaj, czy coś dalej nie ma. Dzień dobry, panie creeperze. Proszę się ode mnie... Albo tak. Tak też może być, tylko żebyś mi tu nie przeszkadzał. Tu jest żelazo kolejne. O, i tu jest. Słyszę jakieś rzeczy, które nie jestem pewien, czy chcę słyszeć. Nie wiem, czy wy też to słyszeliście, <laughs> ale tam jakieś wrzaski były. Na pewno nie brzmiały przyjaźnie. Tu zbieramy 39, to już jest całkiem solidna liczba. Dobra, tu jest ślepy zaułek. Jeszcze można w drugą stronę pójść. Aha. O kurde, szkielet. Dziękuję. No nie stawiaj tej pochodni, tu typie. Ała. O. <laughs> No dobra. Tak też można. Fajnie by było, jakby mi czaszkę dropnął ten szkielet, tak w sumie. Tu nie wiem, czy creeper musi wybuchnąć, żeby czaszkę dropnęło, czy tak niekoniecznie. Żebym się tylko nie zgubił w tej jaskini. Cały czas zapominam tego słowa. Dobra, tu jest pusto. <clears throat> No, jak mówiłem, fajnie by było na jakieś diaksy trafić, coś tego typu. Dobra, ja chyba stamtąd przyszedłem. To mniej więcej wiem, znam drogę powrotną, a tu jest znacznie większa jaskinia, której warto by było się bliżej, bliżej przyjrzeć. Tylko o. O tym to ja nie wiedziałem, że tak się dzieje. O, dzień dobry, panie creeperze. I do widzenia. <clears throat> Tylko teraz tak, jedynym sensownym zejściem to jest chyba przez tą wodę, w której jest creeper. Albo już nie jest? Nie wiem, co się z nim stało, no ale dobra. Boziu, wielkie to. Dobra, tam jest złoto, które też sobie zbierzemy, bo będziemy mogli je wykorzystać później do handlu z creeperami, dokładnie. Z piglinami. W sumie nie wiem, jaka to wersja jest, ale zakładam, że 1.20 jednak. Dzień dobry. Tam jest dużo mobów. A, ja tu na dół zlazłem teraz? Dobra, tu jest zejście w dół. <clears throat> W takiej bardziej zamkniętej przestrzeni, a tu się chyba będę lepiej czuć. Ponieważ nie może mnie tutaj w każdej chwili z dupy szkielet zacząć strzelać. A raczej go zobaczę, zanim to się stanie. Dobra, złoto jest, złoto zbieramy też oczywiście. Aha, i tu jest ślepa uliczka, <laughs> świetnie. Nie no, tak po prostu w dół to ja się nie będę kopać, nie mam zamiaru. Także trzeba stąd wyjść. Fajnie by było tarczę mieć. Ale nie mam drewna ze sobą. O, jest ametyst tam. Możemy w sumie go trochę zebrać. Albo tutaj na dół zejść i tu jest mineshaft. Tu jest jeszcze mniejsza <laughs> szansa, że mnie jakiś szkielet ustrzeli. Bo tutaj to ja raczej go na pewno będę widział. Tu jeszcze idzie gdzieś tam w dół, ale to się tam tym zajmiemy kiedy indziej.
Nie wiem, gdzie mam iść. Pusto tu coś. Ogólnie ja wiem, że to się nazywa Świąteczna Przygoda, a w tym odcinku jest mało rzeczy <laughs> związanych ze świętami. I w poprzednim chyba też jakoś nie było bardzo dużo. No ale no cóż, no co ja mam poradzić? Tam jest jeszcze więcej rzeczy. Świąteczna przygoda, ponieważ ją gramy w święta. I dlatego, że z tego co wiem, to są tutaj dekoracje świąteczne, które można normalnie porozstawiać. Jako zwyczajne bloki i dekoracje do domu. Także na pewno z tego skorzystamy. Za chwilę będzie stack tego żelaza. No, a co? Tu jest pochodnia, prawda? Oczywiście, że to jest pochodnia. No i co ja chciałem teraz powiedzieć? Zgubiłem wątek. Tu jest żelazo jeszcze. Aha, że no nie może być też każdy odcinek jakoś turbo ze świętami związany, no bo to by nie miało też sensu. Musimy... Minecraft też na tym polega, że trzeba chodzić po... Dobra, <laughs> była chwila skupienia. Zbroja dla konia, bardzo chętnie. Kości bardzo chętnie. O, Jingle Bells, ale zarąbiście. Dobra, to bierzemy. Tutaj chlebek jakiś dodatkowy. Kolejny Jingle Bells. Tablet of Home. O! Dobra, możemy sobie wrócić do domu. Name tag oczywiście weźmiemy. Proch, jakieś nici, dobra, bierz to. Ale świetnie się składa, że taką kartę dostaliśmy, bo możemy teraz iść gdzie chcemy, tak na dobrą sprawę. W tej kopalni, jakkolwiek się zgubić. Potem użyjemy sobie karty i jesteśmy w domu. Oj, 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 oj. Diamenty! Diaksy! Jeden. Szkoda, że tylko jeden, ale diaksy. <laughs> Chociaż ten jeden. Oj, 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 tu dziura. <laughs> Nie mam tarczy, to tam było drewno, nie zebrałem go. Więcej diaksów. Tu już jest więcej. Zarąbiście. 5 już. Tu kolejne jakieś korytarze. Może więcej diaksów się trafi? <laughs> Na przykład. Dobra, to jest pusto. Zjedz chleba.
I chodźmy tutaj do lawy, bo tam gdzie lawa, tam diamenty, wszyscy wiedzą. Albo niekoniecznie. Weź zabierz mi stąd lawę, żebym mógł przejść. Tak na przykład, gdzie my jesteśmy? No, nawet też tak daleko w sumie nie jesteśmy. Od domu. Tam coś jest jeszcze dalej. Dobra, idziemy. O, znowu te krzyki. Tu jest już jakieś większe przejście. <clears throat> Czy to będzie... Nie, to jest połączenie. To jest kółeczko się robi, dobra. Rozumiem. Tu można iść jeszcze w dół albo tam. Glow squidy. Dobra, weźmy może trochę tego barwnika. Czy tego barwnika, atramentu świecącego. To się może przydać. I tu będzie pusto, prawda? Oczywiście. No dobra, ale tak. Mam dużo śmieci w ekwipunku, których będzie się trzeba pozbyć, żeby wziąć lepsze rzeczy. Nie wiem, jak tej karty w sumie użyć. Hold right click to teleport. Alternatywną opcją jest po prostu kopanie się w górę. O, tutaj też jakieś te glowing inksaki. Podusiły się pewnie biedne w ścianie. Redstone weźmy, bo też się może przejść na przykład do jakiegoś super smeltera. Coś tego typu. Tory też w sumie mogłem wziąć. Chociaż żelaza to dużo mamy. Póki co. A zawsze można się tu wrócić. Tylko pytanie, czy ta karta jest... Ta karta jest pewnie jednorazowa. Niestety. No ale cóż, przynajmniej ten raz możemy gdzieś się zgubić i bezpiecznie wrócić. <clears throat> No ja już tutaj się w sumie zgubiłem i nie mam bladego pojęcia, gdzie byłem, a gdzie nie. Tu byłem, bo to jest to kółko. W tą stronę idź.
Może tędy. Nie wiem, czy tu byłem, czy nie. Tu jest pusto. Ała. Nie zauważyłem tej dziury. Tu jest więcej glow squidów. Czy ja tu byłem? Czy ono się zrespiło po prostu na nowo? Aha. Wejdźmy może tu. I tu jest... Aha, myślałem, że to jest jakiś większy ten obszar, no ale jak widać niekoniecznie. Aha. Teraz to akurat by się przydała większa kopalnia jakaś. Tu tylko do tej lawy nie spaść. Dodajmy sobie oczywiście złoto do naszego ekwipunku. I idziemy dalej. Dalej w głąb. Ja bym zatkał tą lawę. O. Bo tu mi blokuje przejście, a coś tam może być. Znaczy tu chyba nic nie ma pod dalej, ale... Może coś pod lawą będzie. Nie sądzę, ale zawsze jest taka opcja. Emocjonujące, naprawdę. Dobra. Nieważne. Czas do domu. Ile to trzeba trzymać? O. Knowledge of Death. Ała, w ognisko wlazłem. Co mi tu pisze? Your knowledge of death increased. O. O, wow. Dobra, chwila, chwila. Bo tu jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Aha. Alchemist. Concentration. Jailer. Memento Mori. 50% experience. Necromancer.
O, to jest dobre w sumie. To sobie wezmę. I postępy mamy tutaj wykonane. Jakieś, o tutaj. You created magic tablet. No nie create, nie stworzyłem go, tylko znalazłem, no ale cóż. Chyba na jedno wychodzi. Choose the first knowledge. You used of prey on a grave. Dobra, to jakieś dziwne rzeczy są. Mamy 5 diamentów. Nie wiem, co z tym zrobić. Chwila, jak się robi piec hutniczy? Jak się to robiło? Z żelazem chyba. Ale nieważne już, dobra, rób tak po prostu. Cyk, weź to wszystko tu porzucaj. Strzały zostaw. Cyk, cyk, cyk. Dobra. <clears throat> To ja czekam, aż to się przepali. To ja czekam, aż to się przepali, a w tym czasie z wami się żegnam i co zrobimy z tymi wszystkimi surowcami, to już w kolejnym odcinku. Już jutro. Także ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku świątecznej przygody. Cześć i do widzenia.